18, PWSAT 1 i PWSAT 2. Oba właśnie były w tym przedziale masowym, o którym tutaj już wspomniałem. Dalej poproszę. Pikosatelita firmy Alba Orbital Unicorn jest w masie poniżej 1 kg. Tutaj widać go w konfiguracji rozwiniętej. Jest to satelita do wykonywania obrazowań satelitarnych. Następny slajd poproszę. No i to, co można powiedzieć, coś, co możemy włożyć, jak to się mówi, nawet do portfela, femtosatelity. To są chipsaty zbudowane lowców kosmicznych. Jest bardzo wiele definicji. Profesor Karol Seweryn podał tutaj fragment wydobycia, składający się z wydobycia, beneficjacji i tak dalej. Tutaj według źródeł można wyróżnić cztery etapy. Pierwszy z nich to jest poszukiwanie i charakteryzacja zasobów. Drugim jest samo wydobycie, trzecim jest przetwarzanie na postać użytkową i czwartym etapem użytkowania, wydobycia i użytkowania jest samo wykorzystanie. Poproszę następny slajd. Wszystkie te grupy satelitów, czyli nano, piko i femtosatelity, mają potencjał do zastosowania we wszystkich tych procesach. Poproszę następny slajd. Jakie mamy opcje misji? Z punktu widzenia architektury misji możemy odróżnić misje pojedyncze i wielokrotne. W przypadku architektury systemu, czyli pojedynczej misji, która by się składała czy pojedyncza, czy wielokrotna, możemy wyróżnić pojedynczą platformę satelitarną i sieci satelitarne, czyli misje rozproszone. Poproszę następny slajd. Tutaj podam kilka takich przykładów wykorzystania nano, piko, femtosatelitów w górnictwie kosmicznym. Poproszę następny slajd. W przypadku lokalizacji i poszukiwania zasobów takim przykładem satelity jest NEA Scout. Jest to satelita, który jest budowany na zlecenie amerykańskiej agencji NASA. Satelita ma być wyniesiony pierwszym startem rakiety SLS, choć ten start może się zmienić i z racji tego, że projekt SLS napotyka liczne opóźnienia, więc planowanym startem jest przyszły rok. Satelita ma być wyposażony w żagiel słoneczny, który umożliwi mu się poruszanie po Układzie Słonecznym, jak i też urządzenia obrazujące do wykonywania zdjęć w różnych pasmach napotkanych asteroid. Poproszę następny.
Tutaj mamy etap przy wykorzystaniu nanosatelity w charakteryzacji zasobów. Satelita Lunar Flashlight, też budowany na zlecenie amerykańskiej agencji NASA, będzie miał za zadanie scharakteryzowanie zasobów lodu wodnego ukrytego pod regolitem księżycowym w celu wyboru najlepszego miejsca do wydobycia tej wody ukrytej pod gruntem księżycowym. Satelita ma być też wyniesiony właśnie rakietą SLS w nadchodzącej kampanii startowej. Poproszę następny slajd. Trzecim tutaj obszarem, gdzie można wykorzystać te satelity, to jest badanie i użytkowanie zasobów. Takim przykładem może być satelita LICIACube, który ma polecić z misją DART. On będzie obserwował uderzenie impaktora w księżyc asteroidy Didymos. Mają w ramach tej misji być uwolnione dwa satelity, które będą wsparciem działania głównego statku. Będą one rejestrowały efekty uderzenia impaktora w asteroidę. Taka rola wsparcia użytkowania zasobów moim zdaniem jest właśnie bardzo obiecującym polem zastosowania tych małych, małych satelitów. Poproszę następny slajd. Rezultaty mojego studium, które przeprowadziłem na podstawie analizy źródeł publicznych, wskazuje, że poszukiwanie i charakteryzacja tych wszystkich na etapie poszukiwania i charakteryzacji jest możliwe zastosowanie tych nanopikosatelitów. Na etapie wydobycia również jako wsparcie działania, jako wsparcie po prostu dla działania na powierzchni. W przypadku przetwarzania zasobów jak najbardziej i użytkowania również. Poproszę następny slajd. Jakie mamy wnioski? Wnioski są następujące, czyli te trzy klasy nano, piko, femtosatelitów mogą być zastosowane w misjach górnictwa kosmicznego, zarówno jako satelity prowadzące samodzielne badania w obszarze prospektingu zasobów, jak i też obszarze wsparcia na dalszych etapach górnictwa kosmicznego. Misje wykorzystujące te satelity są już w trakcie budowy, czyli to już nie jest, powiedzmy, czysta fantastyka, czy tylko rozważania teoretyczne, ale to już mamy na etap wdrożenia tych satelitów. I otwiera to oczywiście zupełnie nowe możliwości w dziedzinie badań i wykorzystania zasobów pozaziemskich. To by było tyle z mojej strony. Czy są jakieś pytania?